Dobra, witam was ponownie, drugi odcinek z wyścigów, lecimy dalej, cztery na osiem, nowe wyścigi. Subik, łapka, dzwonek, te sprawy, a my zaczynamy.
Wygra Mmarcel, wygrywa wszystko.
Dobra, let's go.
Dobra.
Nie, jedną przegrałem, jedną przegrałem.
Biały ten. Biały, biały
Rusa.
Ja w tym drugi.
Zróbmy jakiś serio wyścigów NASCAR.
To jak będę razy dwa.
No ja bym Chciał. Jak będzie razy dwa, no.
Co?
Stary, jeżeli to będzie razy dwa, to ja gram naprawdę.
Uuu.
Ja będę grał to cały czas.
Uuu, ale tu są wyskoki!
Jezu.
O kur... Przelecę busta. <laughs> Co jest?
Ej, kto Kriegera wziął? Czy nie?
Nikt.
Nie. Nikt.
Matik, nie wierzaj.
Oj, oj.
Do it! Just do it!
Dwa, oj, przepraszam, dwa F P.
O Jezu, co tam się stało?
Mmarcel mnie wjechał.
Wiesz, po wszystkim bym się spodziewał, ale po tobie, Mmarcel, żebyś wjechał w kogoś, no wiesz co,
Mnie tepnęło, mnie tepnęło.
Jeździ se po mieście już, nie?
Nie, on na, na mapie.
Nie, on, nie, on jedzie normalnie. Ale mnie tepnęło do tyłu, panowie.
No to mnie Wiecie co?
To nie moja wina.
Stwierdzam, nie gram dzisiaj, sorry wam.
No!
Mam dosyć.
No to możemy go wywalić na nexta. Ja, prosi, ja pytałem się, czy go wywalamy, a wy powiedzieliście, że nie, gramy.
Wywalamy go.
Powiedzieliśmy, że wywalamy.
No to...
Wywalamy go, dawaj.
Ktoś... No to... No to muszę zestować lobby, zestuję lobby po tym wyścigu.
Ja jestem od was, wiecie, ja jestem już od was dziesięć sekund, ja was nie nadgonię na
Nie, no
To uznajmy to jak, to uznajmy to jako...
Boże, no to są wyścigi tylko.
Chcecie wyścigi od mistrza, to zróbcie kuwa bez niego, a nie jak
Dobra.
No, no, no.
No to dzisiaj for fun, no to for
Jak
To dzisiaj, to dzisiaj for fun.
fun
Ty się totalnie teleportujesz, we mnie dwa razy wjechałeś i jak pojechałeś dalej.
Na zapoznanie mapy, na zapoznanie mapy dzisiaj.
No, na zapoznanie mapy.
Ja chcę rangę jakąś.
Ja będę robił Kajo Paliko, żeby zarobić na, na, na coś. A będą te same, same klasy samochodów?
Co jest?
Tutaj jestem na ósmym miejscu.
Ja, i, ja- jaki Jacob jest tak z przodu?
Na po tej
No bo on ma Tesseracta, tak? To jest Tesseract?
Ale on jest gównem, on nie skręca.
Nie.
No, <laughs> co ma skręt? Do tego, wiem.
O nie, nie.
Tesseract ma kierownicę z drewna.
Skręcać.
Ej, ale kas, ej, ale...
No i ja umiem jej używać najwyraźniej.
Po co ma wkręcać?
O nie, nie.
Ej, ale wiecie,
No właśnie.
Ja pier...
Przecież, że Matixa teleportuje, ale nie.
Jak u mnie się od każdą ścianę rozwala, nagle jest, jedzie do przodu.
nie słuchał.
No.
To tak jak z Arkiem przecież, nie pamiętasz już?
No dobra, ale, ale Kasz tak nie tepa dzisiaj.
Ale było blisko.
No, coś widziałem to.
Ale byłem bardzo blisko, żeby się uderzyć.
Ej, co, jakim cudem Wiewiór jest przed Marcelem, jak był za mną?
No bo się wywaliłem.
Nie wiem.
No ale...
I u mnie, i u mnie Matixa tepa mega.
No u mnie też.
Ej, dobra, te, te dwadzieścia też.
Właśnie widziałem, ale słyszałem.
Te dwadzieścia też jest średnie.
Ale nie tak, że się wywaliłem.
Tak, po mieście.
To i do, to dobrze.
To dobrze, to dobrze.
Ej, z tym Wagnerem jest coś nie tak, jak zjeżdżam z rampy, to mnie przechyla w bok, co nie? W locie, także muszę wylądować bokiem.
Te dwadzieścia też jest takie średnie.
Ja raz na jednym wyścigu jak Devastatem lądowałem, to zawsze mnie wbijało w ziemię i hamowało do zera.
Tali jest słabo przyczepna, jeżeli chodzi o... Zakre... Ty Skorpion.
Szczerze mówiąc, to Krieger jest naj...
Nie
Muszę Emerusa sprawdzić.
No ty chamie!
A, bo to już, o kurwa.
Ej, na mnie spadnie.
No.
Spadł na mnie perfekcyjnie mnie... Zabił prawie.
Nice. Dobra. Uuu, fajnie. O!
Raptorem. Raptorem jest. Raptorem.
On będzie, on będzie wszystkich spychał.
Tak.
A nie, nie,
Tak, To my będziemy go spychać.
Ale nie, to to się nie jeździ.
Tym się nie da, dobra, ja pomyliłem. Myślałem, że to jest ten Raptor yy, z tego, z R P.
Co on może z tym raptorem zrobić?
Ford Raptor. Myślałem, że o to chodzi.
MadriX nie.
Woli, chłopak.
Powoli.
Ej, no Jezu!
To nie,
Latają?
Dał się
Nie, nie, no to jest patologia.
Patologia.
Co to kurwa jest?
Patologia. Uuu, Marcel!
Miałeś jechać prawą, ja chciałem się tam zmieścić z tobą. O Jezu, co to jest?
Ja wiem.
Jezu, Minecraft, jak tam zaryzykował.
Boże, ale ta kopuła to jest gówno.
Państwa, Paweł będzie skakał.
Jezu, jak tam wyleciał.
Jak leci?
Leciał.
Jak ty tak wyleciałeś?
Po wyścigu.
sto dwa metry będzie
Po wyścigu. Ale montowane będzie, co?
A czemu mi zajeżdżasz, jak się...
Będzie montowane sto dwa metry bez kitu. Kopi! Dobra, żyję.
Marty, daj mi wygrać. Ty będziesz
Nie, nie zasługujesz. Jesteś laki gównem.
Wiewiór!
Dzięki, dzięki, no, dzięki, dzięki.
Czemu we mnie skręciłeś?
Bo ja tam nie wiedziałem, co się działo w tym miejscu w jednym.
Ja Ja w ciebie skręciłem.
Aha, Aha.
No tak, ja jechałem środkiem.
O,
Skręciłem.
Pierwszy, ale?
fajna kurwa gierka.
Nie wymyślisz troszeczkę?
Bardzo mocny Arek.
<sighs>
Jo, nie mogę.
Totalnie normalny dzień na, na serwerze Grajdołek. Witam.
Bez kitu.
Zapraszam.
Normalnie.
To był
Się obraża.
Tak. Był to zwykły
E, dobra, e, teraz możesz wypikać coś, bo to takie prywatne bardziej.
No ale...
MAIROS, ty byś mnie zabił prawie.
Trafiłem, no. Mi samochód się zakręcił. Dobra, już cię nie nadgoni. Ile ty... A nie, to są dwa okrążenia.
Tak, jak
Jezu, jakie to są zakręty!
No właśnie się wywaliłem prawie na jednym.
Ja pierdzielę.
Ale widać, że...
Poza Wolfim jest...
Ale widać, że się starali, wiesz, starali.
Co mówisz?
To Jaguara.
Mmarcel, widać, że wszyscy kurwa wyścigowej grupy.
Co?
Poza Wolfim jest czymś jak
Widać, że wszyscy kurwa w Dream Poland.
No jak?
A jak?
Ile się wygrywało, Arek? Ile się grało?
No jak, no jak. Oj, dobra, tu jest...
O, re nowy rekord. Rekord świata.
Nie, mi też pokazało.
Kolejny.
Jaki jest rekord świata, jak ty się...
Ja
Nie, Mmarcel.
Co, nie skończyłem cię?
Znaczy, Gdybym musiałem skręcić w ten ścianę, żebyś, żebyśmy się nie walnęli.
Jest.
Gdyby mnie ktoś nie... Gdybym ja nie zrobił takiego głupiego błędu, bo jechałem za szybko i nie mogłem
A, Arek G T O jedzie, dobra, ja myślałem.
Mmarcel, Ja, ja rozumiem, ale nie tak blisko, okej?
Pan lubi wąsko.
O, MAIROS.
Gdyby nie to, gdyby nie to, gdyby, gdyby nie to, że wypadłem.
Jezu, jaki pęd! No czemu to zrobiłeś?
To nie byłem ja, to drift był, nie ja.
Kurwa nie.
Jest!
Ale cię schuncę zaraz, wiesz?
Nie.
Kurwa, przepraszam, Kaz.
Schuncę cię, przysięgam.
Ej, gdyby nie to,
MAIROS na mnie poluje pomocy.
Gdyby nie to, że wypadłem, to bym tam z wami się bił od czołowe lokaty.
Nie, tu... Bad boy!
<laughs> Sorry, no.
Ale przynajmniej zaczekałeś.
Myślałem, że
MAIROS, ja cię przepraszam, ja naprawdę nie chciałem.
No dobra, żartuję tylko.
No nie wiem, bo czasami te twoje żarty wydają się jednoznacznie prawdziwe.
<laughs>
O nie, obręcz.
No myślisz sobie... MAIROS ci mówi, no zabiję cię. Takie myślisz, o fajny żart. Trzy dni później...
Jakby mi, jakby mi, jakby mi MAIROS powiedział, że mnie zabije, to ja bym się śmiał.
To ci się, to, to ci się, to, to, to ci się
Mmarcel, weź tak nie jedź agresywnie koło mnie, bo ja cię schunę.
Jak mnie skończysz, to jesteś parówą.
Ha,
Dzięki! Skończysz, to jesteś parówą. Dobrze, dobrze, Arek mnie skończył, Arek mnie skończył, jest frajerem.
Mnie Chuncisz to, o Boże, co byście zrobili tu?
Co się tu stało?
Mmarcel, czemu jak na ciebie stałem, to ty nie wygrywasz?
Arek mnie skończył.
Ale mówiłem ci, nie jedź tak agresywnie koło mnie.
Dobrze, mutuję cię.
ja hamowałem, ale kurwa nie mam jak.
Jezus Marion, nie, nie wal mnie.
Co się stało, że się zatrzymałeś?
Ej, to jest Arek, dobra, Arek!
Bubel!
No MadriX, tak się dzieje, jak się właśnie jedzie zbyt blisko mnie.
Niestety tak.
Oh yeah! Pierwsze zwycięstwo!
Dajcie Marcelowi wygrać,
Oh yeah, jakby nie Mmarcel, to by był Mmarcel pierwszy, ale Mmarcel
So fucking nice. Ej, ta mapa mi się, ta mapa mi się spodobała, fajna.
Arek jest frajerem, bo hunci.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.